Dobra.
Podczas twej nieobecności wróg rzucił do walki wszystkie siły.
O! O!
Połączone floty obcych i bractwa wspierane siłami ogromnej stacji kosmicznej zagrażają naszej kwaterze na Ziemi.
Misja finałowa. Ue. Dobra.
Dopóki nie znajdziemy słabego punktu Kolosa, wszelkie próby zniszczenia stacji będą bezcelowe. Musisz ubezpieczać sondę zwiadowczą, która zbierze dane z powierzchni giganta, gdzie nie dosięgną jej główne systemy ofensywne. Musisz zniszczyć linię defensywną, która może zagrozić sondzie oraz utrzymać obce myśliwce z dala od próbnika. Dowództwo docenia twój wysiłek w sprowadzeniu pomocy ze strony Regulusa. Nie okazała się ona jednak wystarczająca, a nastawienie obcego pilota nie pomaga naszej sprawie. Twój awans więc chwilowo został wstrzymany.
Co? Jak to możliwe? Tak nie może być. Dobra. I misja finałowa. Mam już cały asortyment. I możemy zacząć działać. Dlaczego działo nie jest stopień rozwoju na fulla? Wszystko tu jest na fulla. Dlaczego to nie? Dobra. My zaczynamy. Chyba... Nie, nie, nie. Ale jak skończę misję, to będzie filmik znowu. O! Teraz będzie zajebista muza.
Hej, cudowny chłopcze! Powiesz nam ktoś ty?
Nie widzę potrzeby.
Mam nadzieję, że nie gadasz, tylko działasz.
Zrobię wszystko, co trzeba.
Mordy w kubeł. I módlcie się, by nas nie zobaczyli przed czasem.
Nie zobaczą.
Zapewne wiesz o czymś, czego my nie wiemy.
Jeszcze się zdziwisz.
Zdziwisz się, bo to jest zboczuch! Ja się go boję!
Załatwcie te ciała!
Dobra, trzeba to porozwalać. Kurde!
Pomaganie klonom z Sol to niezła frajda. Nie zrobię wszystkiego za ciebie, rusz tyłek.
No kurwa, to daj mi ruszać się, a nie jakieś...
Bloodhound do Tango Fox. Zaczynam skanowanie.
A nie jakieś kurde.
Tango Fox do Bloodhound. Polecimy przodem i oczyścimy drogę.
Dobra.
Przyjąłem.
Leć do punktu nawigacyjnego.
Cudowny chłopiec i spółka.
Kurde, gdzie to działko?
Osłaniać jednostkę Bloodhound.
Dobra. Musimy szukać wszystkich działek.
Zrobię, co winno zostać zrobione.
Tam jeszcze jest.
Mam nadzieję, że to znaczy tak.
Mhm. Bardzo interesujące.
Zniszcz systemy obronne.
Dobra, no Boże święty, przecież ja to wiem. Teraz mi pokazujecie, jak ja już 1/3 działek rozwaliłem. No może nie 1/3, ale większość na pewno.
Dobra, jeszcze jedno. A, tutaj. Dobra. No i patrzcie, czyż to nie jest piękne? Po prostu to jest chyba, nie wiem, jakaś gwiazda śmierci. Nawet nie wiem, gdzie to ma przód. Kurde. Cóż za ogrom, a my lecimy tam gdzieś. A nie, tutaj.
Przydałby się tu teraz ten cudowny chłopaczek.
Cudowny chłopiec, dziecko szczęścia.
Osłania sondę, róbcie swoje i poślijcie drani do piekła.
Kurde, nie sięgło. No. A tutaj mam rozwalić. To dobrze. Ach, udało mi się w ostatniej chwili. Gdzie to działko? A, dobra, będę strzelać. To jest chyba najskuteczniejsze strzelanie. <laughs> Dobra, wszystkie działka oczyszczone. O, patrzcie, czyż to nie jest zajebiste? Widzicie te statki? Po prostu epickość. Dobra, nie będę się podniecać. Tutaj jakieś działko mnie atakuje. Tutaj następne. Kolejne się pojawiają do zniszczenia. No. Szybko musimy pomóc naszemu krążownikowi. Dobra, tu jeszcze jakieś są działka. To oczyścimy. Trzeba uważać, żebym się nie styknął czasem z czymś nieoczekiwanym. Dobra, to chyba wszystko oczyszczone, no prawie. Jakieś pojedyncze działka może się gdzieś chowają. Tam jest jedno. Gdzie jest jeszcze jedno? A, tam. Dobra, no i co, mam to rozwalić?
Bandyci.
Zniszcz statki obcych.
Jakcy bandyci to są obcy. Dobra, czas napierdalać. Ach. Dobra, nie będę strzelał w swój statek. Na razie się tymi zajmę.
No! Kurde, no chce mnie odciągnąć od statku, którego mam osłaniać.
Tu Bloodhound. Jestem pod obstrzałem.
Dobra. No znaczy nie dobra, ale rozumiem. Musisz wytrzymać. Trwa wojna.
Pomaganie klonom z SOR to niezła frajda.
No nie wiem, czy taka frajda.
Pięknie.
Mogą nam zniszczyć macierzystą planetę. Kolejne słowo, które może się skapniecie, o co mi chodzi. Kto nie gra w gry science fiction, to nie wie. <laughs> Dobra. Ale patrzcie, to też jest zajebiste. Tak jakby tutaj taka lufa była. Zresztą pieron wie. Dobra, jeszcze tego trzeba rozwalić.
Dobra robota!
I jeszcze gdzieś jeden.
Strzał w dziesiątkę!
O! Pięknie!
Tango Fox do Bloodhound. Możesz się już zbliżyć. Ruszymy przodem.
Dobrze.
Zrozumiałem.
Leć do punktu nawigacyjnego.
Gdzie? Tam? To lecimy. Swoją drogą bardzo gram skupiony, więc na razie mi to jakoś dobrze idzie.
Uwaga! Bandyci!
Gdzie?
Zniszcz statki obcych.
Tu są, schowali się cwaniaczki. No, rozwal jeszcze to i lecimy do naszego krążownika. Rozwal ich. Nie, no po prostu jak widzę takie coś, to aż mi ciary przechodzą. No w każdym bądź razie za pierwszym razem jak to widziałem. Bo po prostu jakbym, nie wiem, Gwiazdę Śmierci rozwalał.
Ładny strzał.
Ładny, piękny i soczysty. <laughs> Nie wiem, co mam z tym soczystym, ale jakoś tak mi się nasuwa. No! No! Rozwalżeż go.
Nieźle!
No!
Tango Fox do Bloodhound.
Zderzenie się opłacało.
Droga wolna.
Dobra, gdzie jest to działko?
Przyjąłem. Rozpoczynam manewr podejścia.
No.
Kontynuuję do ostatniego punktu kontrolnego. Potwierdzam.
Czy użyjemy wielkie rakiety? Na pewno. No, widzę, że muszę strzelać.
Zniszcz systemy obronne.
Dobrze. Cały czas rozwalam. Gdzie są te systemy? Kurde, nie widzę.
Aha, tutaj. Jeden. Dobra, gdzie są następne? Drugi. Tu chyba trzeci. Nie, to nie.
Tango Fox do Bloodhound. Możesz wkraczać.
Wkraczaj do akcji.
Przyjąłem, wchodzę.
Już nie jestem wam potrzebny, klony.
Co?
Co u diabła?
Zwiał skurwiel. Jak mu nie wstyd. Dobra, teraz muszę osłaniać. Bo kolejne czereśniaczki tu przylecą. Nawet go doganiam, jeśli gazu nie dodaję. To jest dziwne. W końcu nie ma się co dziwić. Jestem bardzo szybki i zwinny.
Uważaj!
No! No, bo mi strzelają krążownik. Co ty cudujesz? No! Podejrzewam, że... No właśnie. Chcą pokazać coś takiego.
Tango Fox 1 oberwał.
Jakaś kobitka.
Ochraniaj sondę.
Dobrze, no ale tyle mi filmików dajecie, że nie mam czasu na reakcję.
Gdzie jest cudowny chłopiec, gdy go potrzebujemy?
Dziecko szczęścia uciekło. I nie ma go, nie będzie.
Pięknie dostał. Tu Bloodhound. Nieźle oberwałem, pomóżcie mi.
Dobrze, ale dziecko szczęścia uciekło.
Pięknie.
Prosto jak w mordę strzelił.
Dobra, jeszcze dwa. No, rozwal go, proszę cię. Dobra, zdarzenie się opłacało. <laughs> Lepiej, że mnie zrani niż tego krążownika.
Dobra robota.
Dobra, jestem znowu.
Nie było łatwo.
Tu Bloodhound.
Ktoś mi przerwał. A w każdym bądź razie, dlaczego ta kobieta znowu coś
Skończyłem. Miejmy stąd.
Zasłużyliśmy na premię.
mówiła?
Albo awans, albo jedno i drugie.
Przecież ją zabili. Dobra, w każdym bądź razie.